W polskim języku są różne sposoby, żeby używać słowo proszę. Jeden taki sposób jest, jak chcesz kogoś przepuścić. Na przykład są drzwi i chcesz wejść, ale widzisz, że ktoś inny idzie i po prostu ich przepuścisz i mówisz: a, proszę, albo proszę bardzo. I bardzo często Polacy się pytają, jak można powiedzieć proszę w takim kontekście po angielsku. I w tym przypadku byście po prostu powiedzieli after you. To znaczy dosłownie tak za tobą. To po prostu after you. I to znaczy, że ty ich przepuszczasz i oni mogą przejść. To następnym razem, jak chcecie kogoś przepuścić po angielsku, to po prostu możecie pokazać ręką i powiedzieć after you. To dzięki, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że był przydatny i że czegoś się nauczyliście. A jak wam się podobał, to dajcie kciuka do góry, subskrybujcie i do następnego razu. Cześć!